Dobra, siadam już w Urbexie oficyny przypałacowej Pałacu Ciecierskich. I jak pewnie większość osób, które gdzieś mnie tam dłużej śledzi, to wie, że ja już tutaj byłem. A tutaj wróciłem dlatego, że wtedy ta oficyna była zamknięta. Więc możecie teraz zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście e, karta do Pałacu Ciecierskich będzie tutaj. No, jak to wygląda? Całkiem spore. To muszę cały czas świecić, bo jest ciemno totalnie. O. Takie coś, jakieś pomieszczenie. Jakaś, nie wiem, może łazienka, coś takiego. Może jakaś... Znaczy jakbym powiedział, że gazownia, no to bym przesadził, nie? Ale raczej wiecie, coś... Coś w tym stylu, że może jakaś kotłownia mini, nie wiem. Jak ktoś wie, to może napisać w komentarzu. Z góry dzięki. Tu okienko. Okienko zewnętrzne, bo jest cały ten, zamykane od zewnątrz. Mam nadzieję, że to co powiedziałem to miało sens. <laughs> Ale to muszę łazić, bo widać, że to miał być, miał być jakiś remont, tak samo jak w pałacu. Że coś nie wyszło. O, też takie po, podobne pomieszczenie. Tam wolę nie świecić, bo tam jest ulica zaraz. Jakieś coś. I mam nadzieję, że że tutaj się nie zjawi ani właściciel, bo podobno teraz to jest w rękach prywatnego właściciela i podobno to jest chronione, w sensie jest tu ochrona, nie? Więc mam nadzieję, że nie będzie. Że nie spotkam takich gości tutaj. Chociażby to było klikalne. Takie jest pikanie przed ochroną. No, ale no wiecie, jak to wygląda. Czekajcie, tam byliśmy? Nie, tam chyba nie. No, no byliśmy. Nie, nie byliśmy. Teraz wam pokażę. Oczywiście jak to nagrywam, staram się mówić wyraźnie, żeby było git. Tak to wygląda. No z ogółu wszystkie pomieszczenia są podobne, bo jak widzicie, tak to wszystko ładnie wygląda. O. To mógł być jakiś kalory, kaloryfer albo coś. Mam nadzieję, że coś też słychać, bo jest echo małe. Czekajcie. Chcę coś zobaczę, ale nie, tak patrzę, to raczej tam byliśmy. O, motyl martwy. Tak samo jak w pałacu. W sensie motyl na pewno inny. A nie, byliśmy, dobra. To możemy się cofnąć. Eee... No, tylko... Słuchajcie, najpierw może to przejdziemy, a później pójdziemy tam, bo tam widzę, że takie ciekawsze rzeczy trochę są.
O. Wiecie, jak to była oficyna, to też mogła być tu jakaś kuchnia albo coś, nie? No, tak, nie będę tego otwierał, bo i tak, wiecie, nie wyjdę. A widzę, że tego się nie da otworzyć sobie, bo jest metalową jakby taką e, linką jakby, wiecie, zawiniętą, z tego nie otworzę. Jakieś rury. Jest też tak trochę dobrze zachowany, zachowany, bo było zamknięte przez pewien czas. Przynajmniej jak tu byłem prawie rok temu, bo to nagrywałem w marcu. Tak dla ciekawskich. O! A to kominek. Szczerze się nie spodziewałem tego. Akurat tutaj. Aha. No nie, już coś widać. Tak to wszystko ładnie wygląda. A i pokażę wam wejście. No i potencjalnie, w którym chciałem wejść e, w tym roku. Ale no nie wyszło. <laughs> Ale no widzicie, tamtędy chciałem wejść, ale nie wyszło. Jak będę wychodził, to wam pokażę wejście. E, będę szedłem, ale nie, kominek fajny. I tu sobie przypomniałem jedną rzecz. Że będę robił zdjęcia, w sensie jak wyjdę sobie, znaczy zanim wyjdę, ja sobie tu położę, robię zdjęcia, więc zapraszam na mojego Instagrama, który gdzieś się tu wysunie. No. E, spore to całkiem, myślałem, że to mniejsze trochę. Że, że troszkę mniejsze jest, ale całkiem spore. No, okej, takie dziury do kolejnych pomieszczeń. O, to co widzieliśmy. O, ten ładny kominek. Kanały techniczne. Jakaś może łazienka, nie wiem. To na pewno były kaloryfery. Tylko raczej zdemontowane, wiecie, przez osoby, które miały to remontować, nie? Aniżeli przez złomiarzy. Jak to sobie wszystko ładnie wygląda. Sznureczek sobie założę na rękę. Tak słucham, czy wiecie, czy nikt tu nie przyjechał. Jakoś. Za specjalnie. No, było wszystkie pomieszczenia są bardzo podobne. Nie wiem, tak patrzę. Chyba za to jest jakaś taka, wiecie, z czasów tego, ale chyba nie do końca.
No i tak jeszcze raz znowu nasłuchuję. Jakieś kanały techniczne, jakieś rusztowanie, w sensie zabezpieczające, żeby tam, wiecie, nie wpaść, nie? Też pewnie jakaś łazienka. Mówię, to wszystko wygląda identycznie. Kabelki. Chyba po oknach świecić, bo jak widzicie, jest to zadeskowane wszystko. O, to coś było chyba zakratowane. <laughs> Ale chyba już nie jest. Dobra. U. To jest ciekawe. Zegar. Tylko nie wiem, gdzie on był. Fajne. Ciekawe, czy czy działa? Nie, już nie działa. Fajne. Obstawiam, że to pewnie, wiecie, e, początkowo było w pałacu gdzieś. Jak pałac zostawał opuszczony, to to przenieśli po prostu tutaj, żeby to zabezpieczyć jakoś i zamknęli cały ten budynek, nie? O, tak to wszystko wygląda. Jakieś kafelki. Możliwe, że z tego kominka, co tam widzieliśmy. Okej. No i tak, tak jak wam mówiłem, że prawdopodobnie jest tutaj ochrona, więc to możliwe, że jest, ale nie wiem. Znaczy to co robiło w środku, nie? Dobra, założę się, że to jest zamknięte. Ale było miło być tam. U. Widzę, że mamy wejście na górę. I zejście na dół. No to no, na koniec, standardowo. Dobra. Zobaczymy, co jest na górze. Okej, stanąłem tej desce, jak się prawie, prawie się wywaliłem. Mam nadzieję, że te dechy nie pękną pode mną. By było miło. A. No ale jest solidne. A. Ale to nie jest solidne, to, to jest tak... Ona jest tutaj trochę tak pęknięta. Okej. Dobra. Betonowy strop. Więc będę po nim łaził. Patrz, jakie to jest długie. Masakra. Ale się przejdę, żeby nie było. Dobra, to już okienko, ale nie jest zabezpieczone, więc ja nie będę świecił, bo z tamtej strony ludzie mieszkają. Więc nie chcę sobie przypału robić. Okej. Nie wiem, skąd te pióra się wzięły. Wygląda, jakby tu kura wlazła i jakaś tam, jakiś kot tu wlazł.
Dobra, to muszę trochę przejść po deskach i tam jest ten betonowy strop. Deski są w miarę pewne, ale tak średniowo. Znaczy tak pewne są, ale nie do końca, nie? Wolę sobie łazić po tym betonowym stropie. No. Dobra, pokażę wam co jest za tym kominem, jak tak bardzo chcecie. O, no. Tyle co widać w sumie. Nie za dużo. No. Takie sobie poddasze oficyny pałacowej Przewłockich. Wiem, że teraz powinien widzieć ziemię, ale muszę trochę się schylić, żeby nic nie rąbnąć. No. To jakiś ten. Jakaś rura z dołu. Dobra. Dobra, idziemy w tamtą stronę. O, to już okienko zabezpieczone, więc to mogę po nim świecić. Spokojnie. Takie coś? Jakiś szalik. Eee, jakaś butelka, a raczej nie z czasu działania tej oficyny. Dobra. Dobra, więc wam wszystko pokazałem tutaj. Więc teraz to małe cięcie. Ja sobie położę, robię zdjęcia i widzimy się przy schodach, jak będę już schodził. Więc małe cięcie. Dobra, już sobie porobiłem zdjęcia. Teraz wchodzimy na dół. Tylko mam nadzieję, że nie w trybie ekspresowym, chociaż to jeszcze jest strop betonowy, więc raz żeby nie spadł tam na dół, nie? Dobra. Schodzimy do piwnicy, później wyłazimy. Tylko... Czekaj. O, jakiś spadek. Trochę się go nie spodziewałem. Mimo że łaziłem tymi schodami na górę. Patrzę, co to jest w ogóle? Hmm. Myślę, że to jest troszkę, to wszystko jest zakurzone. Ale wydaje mi się, że jakiegoś cementu pewnie. Czystość wody. Praktyczność. No jakoś tak, coś takiego.
Bardziej wiecie, związane bardziej z remontem tego niż de facto z e, niż de facto z tym. Z, o kurde, ciekawe. Niż z tym. E, no, niż z funkcjonowaniem tego, nie? O, tutaj też coś takiego. A ja myślałem, że to będzie taka Niemców, jak widziałem w tym pałacu. E, przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, do którego link będzie też tutaj. W sensie karta się wysunie. No, puszki po farbach. Chyba trafiliśmy do kotłowni, jak mi się wydaje. Gdzie to jest coś? Zobaczę. Może... Dziwne, że tam jest wejście, czekajcie. Okej. Okay. Ja wam to pewnie wytnę, ale nie wiem. A nie, nie ma wejścia, dobra. A teraz się tylko nie spinkolić na dół. Było miło. Bo wam powiem, że te cegły do jakichś bardzo stabilnych nie, nie ten, nie, nie należą, nie? Okej, takie coś. Ale nie, fajne takie półokręgi, wam powiem. Fajne, fajnie to wygląda, takie półokręgi. I serio mam nadzieję, że coś słychać, bo jest takie echo, bo się troszkę odbija od tych ścian. Znaczy nie muszę wam tłumaczyć, bo na czym echo polega, ale tak pokrótce wam tłumaczyłem. Bez skupienia to się wiecie, odbija wszystko. Cegły się obsypały. Okej. A to ewidentnie kotłownia. To jakiś... Sorry, jeśli się pomylę. Jakiś barometr? W każdym razie na pewno jakiś zegar. A jeśli się pomyliłem, to sorki. Możecie napisać w komentarzu, jak to się nazywa poprawnie. Nigdy nie byłem i raczej nie będę konserwatorem takich, wiecie, urządzeń. Coś tam działa. Okej. Okay. GoPro mi się wyłączyło. Nie wiem czemu. Możliwe, że jest zimno, bo trochę zimno jest. Bo wy to pewnie będziecie oglądać, jak będzie ciepło. W jakimś... Ee, w jakimś marcu albo coś takiego, albo w lipcu, albo pod koniec czerwca. Pewnie coś takiego. Więc tak wam powiem, że jest jakiś dziesiątego stycznia. Więc no, tak to sobie wygląda. No więc piwnicę zwiedziliśmy. Jak zawsze były najciekawsze. Więc tak. Ja wyłażę sobie do okienka.
Wyłażę sobie do okienka. Eee, chociaż nie wiem, nie do okienka. Wyjdę sobie tutaj. Dobra, jestem z powrotem, bo awaria systemowa się odwaliła. Nie wiem, czy to było słyszalne. Zajdę tam, porobię zdjęcia. Wyjdę tutaj, porobię zdjęcia i widzimy się przy oknie. No, więc małe cięcie. Dobra, jestem już przy oknie. Tego prawda nie poznajecie. Teraz trzeba wyjść stąd i wam pokażę też z przodu ten pałac wam pokażę. A jeszcze latarkę? Bo jak możesz, to świeci mi tutaj. Bym coś tam widział. No. Jakby kogoś interesowało, jak pałac Przewłockich wygląda, to wygląda w zimę to tak. Mniej więcej. A tu jest ta brama pałacowa. Ja chowam, żeby nie było i tak, standardowo. Tu możecie zostawić suba. Tu możecie zobaczyć film ostatni, tu losowy i co? Do zobaczenia za dwa tygodnie. Halo.